Dębicka Biblioteka podsumowała miniony rok. Jak wyglądają statystyki? Imponująco! Prawie 49 tysięcy odwiedzin w 2023, ponad 6 tysięcy rejestracji czytelników oraz blisko 177 tysięcy wypożyczeń książek oraz audiobooków.
Muszę powiedzieć, że bardzo dobrze. Tu chodzę dwa razy w miesiącu. Bliziutko mam, to jest inna sprawa, ale super. Obsługa dobra, wszystko super.
W porównaniu do roku ubiegłego, 2022, 2023 rok jest naprawdę imponujący, jeżeli chodzi o statystyki. Odwiedziło nas ponad 48 tysięcy mieszkańców. Oprócz tego zarejestrowaliśmy ponad 6 tysięcy naszych nowych czytelników. Bardzo imponująca liczba. Cieszymy się, że wiele placówek oświatowych naszego miasta z całego regionu powiatu dębickiego korzysta z naszej oferty bibliotecznej, między innymi z lekcji bibliotecznych czy różnych form edukacyjnych. Między innymi wiele placówek też, zwłaszcza dzieci, młodzieży, bierze udział w różnych konkursach organizowanych przez nas, ale także biorą udział w różnych formach edukacyjnych, które proponujemy. Między innymi są to zajęcia podczas ferii, wakacji, ale też wiele osób z powiatu dębickiego wzięło udział w różnych imprezach, które organizowaliśmy na terenie miasta dzięki pozyskanym funduszom, czy to z Ministerstwa Kultury, czy z Muzeum Historii Polski, czy Narodowego Centrum Kultury. Bardzo cieszy mnie również fakt, że dzięki też pozyskanym środkom z ministerstwa mogliśmy zwiększyć nasz księgozbiór i dzięki temu, że mamy wiele nowości wydawniczych, również te wypożyczenia zwiększyły się, nie tylko tutaj na wypożyczalni głównej, ale także na filiach, jak i również czytelni miejskiej.
703 to liczba zorganizowanych różnych form promocji książki oraz wszelkich inicjatyw, m.in. imprez o charakterze edukacyjnym i kulturalnym podejmowanych w minionym roku przez Miejską i Powiatową Bibliotekę Publiczną w Dębicy. W tych wydarzeniach uczestniczyło prawie 25 tysięcy osób. To na przykład zajęcia dla dzieci w ramach Przystani Świętego Mikołaja, ferie w bibliotece, kawiarenka językowa, kursy języka, spotkania autorskie, Dyskusyjny Klub Książki, warsztaty z projektu Partnerstwo dla Książki, Dębicka Strefa Kultury z Funduszami Europejskimi, Dębickie Korzenie, Patriotyzm Jutra oraz wiele innych ciekawych inicjatyw.